Co nowego w G T A Online? Na podium w kasynie mamy Vapid Winky, a z klubu samochodowego możemy zgarnąć Vapid Aleutian. A do testowania mamy Enus Super Diamond, Grotti Carbonizzare oraz Hijack Raston. W Luxury Autos możemy zgarnąć takie pojazdy jak Dinka L S C M Jester R R, Vapid Uranus Lost Speed. Simon także odświeżył swoją ofertę i znajdziemy u niego takie pojazdy jak Vapid F M J, Inventero Coquette Blackfin, Bravado Varilier, Overflod N T T X F oraz Canis Seminole Frontier. Na złomowisku w tym tygodniu również znajdziemy nowe pojazdy do kradzieży. Inventero Coquette Blackfin, misja Łódź Podwodna, Obey Omnis, misja Arena Wojny oraz Annis Euros, misja Kasyno, czyli podium. Naszym wyzwaniem w tym tygodniu, za które zgarniemy sto tysięcy kasy oraz pięć tysięcy R P, jest ukończenie pięciu dostaw dla Quickie Farm. W fabryce odzieży są także nowe priorytetowe akta i tym razem podwójną kasę zgarniecie za akta sztuki piękne. Przechodzimy teraz do segmentu z premiami. Zacznijmy od tego, że bezpieczne dostawy są na premii razy dwa hajs oraz R P. Dostawy zaopatrzenia dla Quickie Farm również są na tej samej premii. Nowy tryb adwersarza Walka zmechanizowana na Cayo Perico jest na premii razy dwa hajs i R P dla członków G T A Plusa razy cztery. Wyróżnione serie oraz serie akcji społeczności także są na premii razy dwa hajs oraz R P. Przechodzimy teraz do segmentu ze zniżkami. Zacznijmy od zniżek czterdziestoprocentowych. Będą tylko raczej zniżki czterdziestoprocentowe, dodajmy, jeśli chodzi o pojazdy. Jeśli chodzi o pojazdy, będą tylko zniżki czterdziestoprocentowe. Zniżka czterdziestoprocentowa jest na Buckingham Volatus, czyli ten helikopter, H V I Barrage, Vapid Ratel, Annis Euros, Vapid F M J, Annis Euros X trzydzieści dwa, Vulcar Warrener H K R, Ocelot Swinger, Overflod N T T X F, Inventero Coquette Blackfin, Bravado Vrilier R, Canis Seminole Frontier oraz B F Surfer Custom. Dodam, że... Przepraszam, przejechałem za bardzo. Dodam, że Volatusa prawdopodobnie kupicie w tym sklepie, co można te helikoptery kupić i tak dalej. Barrage'a kupicie w Warstocku, a resztę znajdziecie albo w Bida sklepie, albo w y, Luxury Autos. Fabryka odzieży jest na premii trzydzieści procent taniej. Magazyny specjalne także są trzydzieści procent taniej. Briquet sześć na sześć, wytwórnia kwasu również jest na trzydzieści procent taniej. Kupicie ją w Warstocku. W furgonetce z bronią możemy nabyć paralizator trzydzieści procent taniej oraz dla członków G T A Plusa strzelbę bojową także trzydzieści procent taniej. Dla nowej wersji Enhanced oraz na konsolę nowej generacji jest jeszcze jedna broń do odebrania i jest to karabin L Strickler. Ważne info. Mamy również do zgarnięcia malowanie Quickie Farm dla Ubermacht Sentinela G T S za ukończenie pięciu tych dostaw. Czyli dla B M-ki. I to tyle.